Ostre rysy, zaznaczone zarostem, przeciętny uśmiech, przymrużone oczy, szorstkie, lecz wyrzeźbione ciało, w kobiecej delikatności by się kochało. Męska broń oznacza doskonałość. Zachwyt w nas damach budzi i love kobieta przy nim czuje. Tak właśnie tej bliskości potrzebuje. Żądzą, choć chłopca figlarnego zgrywają. Kasanowa. A co? Pęczki pań przecież czeka. I świadomie zachwyceni kobiecym urokiem podążają za nami pożądliwym wzrokiem. Czar ich tryska w damskie serca, pali panie męski urok osobisty. Każda chce i pragnie pośród wielu jednego i nie ciałem, lecz duszą jej oddanego. Moja ukochana, oj, słodkością powiało. Wybacz, lecę przytulić tę drugą. Jednak wrócę, przecież wiesz, bo ja cię kocham, a ty mnie chcesz. Ten mężczyzny dar to czarowanie słowem odda ci wszystko, boś ty jedyna. Ofiaruje ci pachnące, piękne, czerwone róże, zaniesie cię pod niebo i posadzi na chmurze. Zaufasz mu, twym uczuciem potem ciałem zawładnie. Twój doskonały mężczyzna, tak myślisz w duchu. No cóż, temu urokowi nie oprzesz się. Nagle zawód przeżywasz, bo słyszysz, nie chcę cię. Lecz są tacy, którzy mówią wdzięcznym głosem: tyś mą muzą, źródłem życia wiecznego. Drżą w kobiecej dłoni i chłoną tylko ją. Czy znasz takiego mężczyznę? Czy oni jeszcze są?